W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w murach klasztoru w portugalskiej Coimbrze siostra Łucja, ostatnia żyjąca wizjonerka z Fatimy, podczas prywatnej rozmowy z grupą duchownych miała wypowiedzieć zdanie, które zapisano potem w domowych archiwach jezuitów w Coimbrze. Brzmiało ono: to w Polsce zacznie się oczyszczenie i nadzieja. Słowa te powtarzane były z ust do ust, przekazywane między księżmi, zakonnikami, mistykami. Ale co naprawdę oznaczały? Oczyszczenie, nadzieja. Dwa słowa. Jedno brzmi jak wyrok, drugie jak obietnica. I jedno i drugie wskazują na początek. Ale dlaczego właśnie Polska? Siostra Łucja nie była osobą, która rzucała słowa na wiatr. Jej życie było naznaczone objawieniami. Jej usta wypowiadały słowa, które zapisały się w historii Kościoła i świata. A jednak to jedno zdanie zostało przemilczane. Może dlatego, że było zbyt niewygodne. Bo co to znaczy, że zacznie się od Polski? Czy chodzi o kataklizm? O duchową rewoltę? Czy Polska ma być miejscem początku jakiejś wielkiej zmiany duchowej, moralnej, może apokaliptycznej? Narracja Zachodu o Polsce od dekad jest pełna pogardy, ironii i niezrozumienia. A tu nagle pojawia się myśl, że właśnie ten kraj, ten pogardzany, ten zmarginalizowany, ten, który ciągle walczy z własną historią i ranami, ma stać się pierwszym miejscem duchowego oczyszczenia. Nie Ameryka, nie Watykan, nie Izrael. Polska. Jeśli to prawda, to musimy zadać sobie pytanie, co widziała siostra Łucja, kobieta, która rozmawiała z Maryją w Fatimie, której życie było znakiem i ostrzeżeniem dla całych pokoleń? I dlaczego spojrzenie tej mistyczki, tej ostatniej świadkini największych objawień dwudziestego wieku, skierowało się właśnie na Polskę? Czy to możliwe, że przyszłość świata, duchowa przyszłość, ma zacząć się właśnie tutaj? Aby zrozumieć, dlaczego siostra Łucja wypowiedziała te słowa o Polsce, trzeba najpierw zrozumieć, kim ona była. Bo nie była zwyczajną zakonnicą, nie była też tylko świadkiem objawień. Była kimś więcej, powierniczką nieba, kobietą, której oczy widziały to, czego inni bali się nawet wypowiedzieć.
Urodzona w tysiąc dziewięćset siódmym roku w portugalskim Aljustrel, w cieniu ubóstwa i prostoty, Łucja dos Santos była najmłodszą z siedmiorga dzieci. Miała zaledwie dziesięć lat, gdy świat usłyszał o jej imieniu po raz pierwszy, wtedy, gdy wraz z kuzynami Franciszkiem i Hiacyntą zobaczyła postać jaśniejącą światłem, którą później cały świat nazwie Matką Bożą z Fatimy. To nie były bajki, to nie były religijne halucynacje. Setki tysięcy ludzi przybywały na miejsce objawień, widząc dziwne zjawiska na niebie, modląc się, klękając, płacząc. Objawienia fatimskie zmieniły historię dwudziestego wieku. Papieże ich słuchali, świat się ich bał. Ale Łucja widziała coś więcej niż tłumy. Widziała piekło, widziała przyszłość, widziała to, co miało nadejść, jeśli ludzkość się nie nawróci. Po śmierci kuzynów, którzy zmarli młodo oboje beatyfikowani przez Kościół, Łucja zniknęła z oczu świata. Weszła do klasztoru sióstr Świętoroty, a potem do Karmelu w Coimbrze. Tam, za zamkniętymi kratami, przez dekady prowadziła życie modlitwy, milczenia i pisania. To tam powstawały listy do papieży. To tam spisywała swoje wizje. I to tam, ukryta przed wzrokiem ludzi, stała się strażniczką tajemnic fatimskich trzech orędzi, które miały zmienić losy świata. Dwa z nich zostały ujawnione szybko. Trzecie przez lata było ukrywane. Powód? Zbyt drastyczne. Zbyt niewygodne. Mówiło o kościele, który upadnie, o papieżu, który zostanie zabity, o prześladowaniach i cierpieniu, które obejmie cały świat. Łucja pisała nie dla sensacji, pisała dla ratunku. Pisała, bo widziała, co się zbliża. W jednym z listów do papieża Piusa dwunastego z pełnym bólu sercem napisała słowa, które dziś brzmią jak ostrzeżenie sprzed przepaści. Szatan wniknie do kościoła, narody upadną, ale z jednego narodu Bóg wzbudzi światło. Nikt wtedy nie wiedział, o jakim narodzie mówiła. Wielu sądziło, że chodzi o Rosję, bo przecież objawienia fatimskie mówiły o nawróceniu Rosji, o jej roli w planie zbawienia.
Ale czas pokazał, że być może to światło, o którym pisała Łucja, miało zaświecić gdzie indziej. Bo światło nie zawsze pojawia się tam, gdzie jest najjaśniej. Czasem Bóg wybiera ciemność, by rozbłysnąć jeszcze mocniej. I może właśnie dlatego, gdy nadszedł czas, by powiedzieć prawdę o przyszłości, Łucja nie wskazała Watykanu, nie wskazała Francji, nie wskazała nawet swojej ukochanej Portugalii. Wskazała Polskę. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Polska jeszcze chwiejna po upadku komunizmu. Nowa demokracja, świeże rany, nadzieja pomieszana z chaosem. To był czas, gdy wielu ludzi patrzyło w przyszłość z lękiem. I właśnie wtedy, według świadectwa jednego z polskich kapłanów, miały paść słowa, które dziś brzmią jak proroctwo. Ten kapłan odwiedził karmelitański klasztor w portugalskiej Coimbrze. Spotkanie z siostrą Łucją nie było zaplanowane publicznie. Było ciche, prywatne, niemal ukryte. Ale to, co tam usłyszał, zostało z nim na zawsze. Według jego relacji siostra Łucja spojrzała na niego spokojnie, a potem z głębokim smutkiem powiedziała: Naród wasz będzie wystawiony na próbę, nie fizyczną, duchową, i nie będzie długo trwała cisza. Nie było w tych słowach emocji, nie było gniewu, tylko cichy głos kobiety, która przez całe życie niosła w sercu tajemnicę nieba. A jednak ten głos miał w sobie coś, co sprawiło, że kapłan nigdy więcej nie zapomniał tych chwil. Powiedziała to, jakby już wiedziała, jakby widziała, co się zbliża, jakby w jej oczach pojawił się cień przyszłości, który niebawem padnie na Polskę. To nie były słowa lęku, to nie była przepowiednia katastrofy, to było ostrzeżenie, a może zapowiedź walki. Bo duchowa próba, o której mówiła siostra Łucja, to coś więcej niż kryzys wiary. To bitwa o duszę, bitwa o prawdę, o sens, o wierność. A cisza, o której mówiła, miała się wkrótce skończyć. To znaczy, że miało nadejść coś, co tę ciszę przerwie, co wstrząśnie sercami, co otworzy rany i zdemaskuje to, co ukryte. Narratorzy dzisiejszego świata nie rozumieją Polski, nie rozumieją naszej historii, naszej wiary, naszej upadków i zwycięstw. Ale może właśnie dlatego z całego świata to właśnie Polska została wskazana jako duchowe pole bitwy. Bo nikt nie wie lepiej, czym jest walka, niż naród, który walczył o wszystko. O wolność, o tożsamość, o Boga.
I może właśnie ten naród, który tyle razy był deptany, ma teraz stanąć po stronie światła. Czy jesteśmy gotowi na tę próbę? Czy rozpoznajemy jej znaki? Wystarczy spojrzeć wokół. Duchowe zamęty, relatywizm, chłód w sercach, świątynie pełne ludzi, ale serca puste. Społeczeństwo, które mówi o wartościach, ale nie żyje nimi. Kościół, który czasem milczy, gdy powinien krzyczeć. Czy to właśnie jest ta próba, o której mówiła siostra Łucja? Czy jesteśmy już w jej środku, nie zdając sobie sprawy, że cisza już się skończyła? Bo jeśli Polska ma być duchowym polem bitwy, to pytanie nie brzmi czy, ale kiedy. I czy będziemy wtedy gotowi? Bo bitwy ducha nie toczą się w mediach, nie rozgrywają się na ulicach. One rozgrywają się w ciszy sumienia, w decyzjach, które podejmujemy każdego dnia. W tym, czy uklękniemy do modlitwy, czy powiemy prawdę, gdy inni milczą, czy wybierzemy dobro, gdy świat woła o wygodę. Dlaczego właśnie Polska? Dlaczego nie wielkie mocarstwa, nie dumny Zachód, nie kolebki chrześcijaństwa? Dlaczego Bóg miałby spojrzeć na kraj, który przez wieki był deptany, zdradzany, rozbierany, który tyle razy znikał z mapy świata? Odpowiedź może kryć się w słowach, które siostra Łucja wypowiedziała podczas jednego ze swoich duchowych spotkań. Powiedziała wtedy: Polska stanie się znakiem. Seaj, co jej nienawidzą, będą głośni, ale Bóg wybierze to, co wzgardzone. To nie były słowa polityki ani narodowej dumy. To była zapowiedź duchowej misji, która wywoła opór, bunt, sprzeciw. Bo każdy znak od Boga niesie w sobie coś, czego świat nie rozumie. I dlatego świat się temu sprzeciwia. W Ewangelii według świętego Łukasza starzec Symeon mówi o Jezusie, że będzie znakiem, któremu sprzeciwiać się będą, bo znak od Boga zawsze dzieli. Nie jest neutralny, zmusza do decyzji. Polska, jak wiele razy w historii, stawała się właśnie takim znakiem. Znakiem sprzeciwu wobec bezbożnych ideologii, wobec tyranii, wobec śmierci. Kraj, który powiedział nie nazizmowi. Kraj, który powiedział nie komunizmowi.
Kraj, który urodził papieża, który zburzył mury, których nie mogły zburzyć bomby. I może właśnie dlatego ten kraj, który świat nazywa zacofanym, konserwatywnym, fanatycznym, został wybrany do roli, którą świat chce zniszczyć, zanim się spełni. Ale Bóg nie patrzy tak jak świat. Bóg nie wybiera tego, co silne, bogate, wpływowe. Bóg wybiera to, co pokorne, ciche, wzgardzone. Bo wtedy nikt nie może powiedzieć, że to sukces ludzki. Wtedy wszystko staje się znakiem Jego działania. Polska ze swoją historią cierpienia, z modlitwami matek, z krwią męczenników, ze świętością ukrytą w zwykłym człowieku, może właśnie dlatego ma być znakiem. Ale znak to nie tylko przywilej, to przede wszystkim odpowiedzialność. I dlatego siostra Łucja przestrzegła: zgubi was obojętność. Nie wojna, nie głód, nie ideologie, ale duchowa letniość, chłód serca, modlitwa tylko ustami, wiara bez życia. Polska nie ma się bać wroga z zewnątrz, ma bać się własnej ciszy. Serca, które przestaje bić dla Boga. Sumienia, które przestaje mówić. Głosu, który przestaje wołać. Bo największym wrogiem duchowej misji Polski nie jest obca armia, lecz duchowa apatia, pustka w sercach, ślepe przyzwyczajenie, zadowolenie z pozorów. Jezus opowiedział przypowieść o uczcie królewskiej. Król zaprosił gości, ale oni nie przyszli. Jedni poszli na pole, drudzy do handlu, trzeci zlekceważyli. Wtedy król wysłał swoje wojska i spalił ich miasto. Dlaczego? Bo odrzucili zaproszenie, bo mieli lepsze rzeczy do roboty, bo nie uznali wezwania za ważne. Czy Polska zaproszona do duchowej misji również zlekceważy głos Boga? Czy też znajdą się tacy, którzy powiedzą: nie mam czasu na modlitwę, nie mam siły na walkę, nie mam ochoty wierzyć głębiej. Jeśli słowa siostry Łucji są prawdziwe, to jesteśmy właśnie w punkcie zwrotnym. Bo jeśli rozpocznie się od Polski, to pierwszym pytaniem nie jest, co się stanie, ale jacy my jesteśmy. Czy jesteśmy gotowi? Czy jesteśmy czujni?
Czy może już śpimy, jak uczniowie w ogrodzie, gdy Jezus modlił się przed swoją męką? Jeśli naprawdę rozpocznie się od Polski, to być może nie jest to tylko luźna wizja, ale brakujący fragment większej układanki. Tajemnicy, która od ponad stu lat intryguje Kościół, duchownych i świeckich. Tajemnicy fatimskiej. Trzy części, trzy wizje przekazane dzieciom w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Dwie ogłoszono szybko. Trzecia była trzymana w tajemnicy przez dekady. Gdy wreszcie ujawniono ją w dwutysięcznym roku, wielu ludzi poczuło niedosyt. Pojawiły się pytania. Czy to wszystko? Czy to naprawdę cały przekaz nieba? A może coś zostało zatrzymane? Ukryte? Wśród tych, którzy najbliżej stali przy siostrze Łucji, był biskup Pawol Hnilica, przyjaciel Jana Pawła drugiego. Człowiek głębokiej wiary, dyskretny, zaufany. To właśnie jemu, według relacji z prywatnych rozmów, siostra Łucja miała powiedzieć coś, co nigdy nie znalazło się w oficjalnych publikacjach. Powiedziała: tajemnica nie kończy się na Rosji, tam się zaczyna, ale dokończy się w Polsce. Te słowa brzmią jak kod, jak zdanie, które zmienia kierunek historii. Bo do tej pory cała uwaga świata była skupiona na Rosji, imperium ateizmu, bezbożnej rewolucji, krwawego prześladowania Kościoła. Ale teraz okazuje się, że to był tylko początek, że ostatni akt rozegra się gdzie indziej. Siostra Łucja miała powiedzieć jeszcze mocniej: Polska będzie ostatnim bastionem i pierwszym ogniem. Dwa obrazy. Bastion, czyli twierdza. Ostatnia linia obrony. Miejsce, którego wróg jeszcze nie zdobył. Ale jednocześnie ogień. Pierwsza iskra. Miejsce, w którym zacznie się coś nowego. Oczyszczenie, przebudzenie. Walka. To nie jest bierna rola. To nie jest czekanie na rozwój wydarzeń. To jest aktywny udział w planie zbawienia, który przekracza granice naszego zrozumienia. Jeśli te słowa są prawdziwe, to tajemnica fatimska ma nie tylko początek, ale i zakończenie. I ono nie leży w Rzymie, nie w Lizbonie, nie w Paryżu, ale w Warszawie, w Krakowie, w Częstochowie, w małych miasteczkach i wsiach, w których stare babcie odmawiają codziennie różaniec. W rodzinach, które jeszcze uczą dzieci znaku krzyża.
W sercach tych, którzy mimo grzechów i słabości nie wypuścili z rąk wiary. To może brzmieć niewiarygodnie, ale historia uczy, że Bóg właśnie tak działa. Wybiera to, co wydaje się słabe, aby zawstydzić to, co mocne. Wybiera naród poraniony, by leczyć innych. Wybiera to, co wzgardzone, by ukazać swoją chwałę. Jeśli Polska jest ostatnim bastionem i pierwszym ogniem, to znaczy, że stoimy na progu czegoś wielkiego. Ale wielkość ta nie zależy od siły armii, nie zależy od polityki, nie zależy od tego, kto siedzi w Sejmie. Zależy od jednego, od stanu naszych serc. Tajemnica fatimska, zbyt długo traktowana jak legenda, zbyt często spłycana do dat i spekulacji, być może ma swój finał tu, pośród nas. Nie jako spektakularne objawienie, ale jako duchowa bitwa, która właśnie się rozpoczyna. Jeśli to wszystko jest prawdą, to pytanie nie brzmi już, czy się zacznie, ale czy ty jesteś gotów, gdy zacznie się od Polski? Bo być może to nie jest tylko wizja mistyczki z Portugalii. Może to ostrzeżenie, które przyszło z nieba, zanim będzie za późno. Może to ostatni dzwonek, ostatnie puknięcie do drzwi, które coraz trudniej otworzyć. W Apokalipsie jest napisane: a ponieważ jesteś letni, ani zimny, ani gorący, wypluję cię z ust moich. To są słowa samego Boga, nie wypowiedziane z nienawiści, ale z bólu, z rozczarowania, z odrzucenia. Siostra Łucja w ostatnich latach życia miała powiedzieć coś, co powinno wstrząsnąć każdą polską duszą. Wasz naród został wybrany, ale wybór niesie odpowiedzialność. Bóg patrzy i czeka. Bóg nie działa jak człowiek. On nie narzuca się, nie wymusza. On czeka. Ale jego cierpliwość ma swój kres. Jego milczenie nie jest zgodą. To jest czas decyzji, czas próby, czas, w którym Polska może stać się światłem albo stracić wszystko. Czy przyjmiemy to przesłanie jako legendę? Czy zamkniemy je w szufladzie razem z innymi niewygodnymi cytatami? Czy może potraktujemy to jako ostatnie ostrzeżenie przed godziną ciemności? Dziś nie pytam cię o politykę, o przekonania, o poglądy. Pytam cię o serce. Czy twoje serce jest gorące? Czy teli się w nim jeszcze coś, co Bóg może rozniecić? Czy twoje sumienie jeszcze czuje, kiedy mija granicę? Czy twoja dusza pragnie czegoś więcej niż tylko przeżycia kolejnego dnia?
Niech te słowa będą nie tylko końcem filmu, niech będą początkiem decyzji. Bo jeśli Polska ma być znakiem, to ty jesteś jego częścią. Jeśli ma być ogniem, to ty jesteś iskrą. Jeśli ma być ostatnim bastionem, to twój dom jest jego murem. Pomódl się dziś za Polskę, nie z przyzwyczajenia, nie z poczucia obowiązku, ale z prawdziwej tęsknoty, z głodu świętości. Zostaw komentarz. Polska będzie światłem. Pokaż, że to, co czujesz, może być także znakiem dla innych. Może ktoś przeczyta twoje słowa i wróci do modlitwy. Może ktoś zapłacze. Może ktoś zdecyduje się przebaczyć. Udostępnij ten film, jeśli nie chcesz, by to orędzie pozostało w ukryciu. I zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych proroctw i modlitw. Niech Bóg będzie z tobą.